Wczoraj, gdy dowiedzieliśmy się o planach przejęcia kopalni przez holenderski, czeski koncern, angielski, no nie wiadomo jaki, razem tutaj z grupą mieszkańców Łęcznej, młodych mieszkańców Łęcznej, postanowiliśmy się zorganizować i wyrazić swój sprzeciw i powiedzieć wam, dziennikarzom, przez to o naszych obawach, obawach mieszkańców Łęcznej. Czego my się boimy? Boimy się tego, że przejęcie przez koncern NWR, tak, kopalni będzie skutkowało utratą miejsc pracy, bo wiadomo, że ci inwestorzy, którzy kupują zagraniczni polskie firmy, zwykle chodzi im o maksymalizację zysków, prawda, kosztem zwykle pracowników. Protestujemy dlatego, że nie zgadzamy się na przejęcie. Apelujemy do wszystkich akcjonariuszy, do wszystkich właścicieli akcji kopalni, żeby nie sprzedawali tych akcji, żeby nie dali się zwieść temu chwilowemu zyskowi, wzrostowi cen tych akcji, że te akcje będą rosły spokojnie, będą rosły dalej, więc nie dajmy się zwariować, bo jeżeli sprzedamy te akcje zagranicznemu inwestorowi, to może się skończyć tak, że kopalnia trafi w obce ręce i my nie będziemy mieli nic do powiedzenia. Zyski będą transferowane za granicę, prawda, jeżeli siedziba się przeniesie.
Z jednej strony jest chęć sprzedaży akcji, ich wysoka cena zachęca do sprzedaży. Z drugiej strony jest obawa, że sprzedaż tych akcji zwiąże się z utratą niezależności kopalni, że wtedy staniemy się po prostu zakładem działającym na rzecz jakiegoś koncernu, który zacznie narzucać swoje ograniczenia, zacznie ograniczać pensje, zwalniać pracowników bądź obniżyć pensje po prostu. Jeszcze jakiś czas temu, gdy dowiadywaliśmy się o tym, że kopalnia została sprzedana, w cudzysłowie, funduszom, otwartym funduszom emerytalnym, wszyscy byli szczęśliwi. Szczęśliwi dlatego, bo gwarantowało to stabilny rozwój, stabilny wzrost kopalni, wydobycie i spokój, który w górnictwie jest najbardziej potrzebny. Niestety teraz informacje, które pojawiły się o tym, że ta kopalnia może być dalej odsprzedana przez OFE kolejnym inwestorom, budzą wielki niepokój. Mieszkańcy Łęcznej nie wiedzą, co będzie dalej z pracą, nie wiedzą, jaka będzie w ogóle, jaka przyszłość czeka Łęczną.
Przede wszystkim boimy się, że stracimy miejsca pracy, stracimy wpływ na kopalnię. No, słuchajcie, to są takie tradycje górnicze, że jeżeli mój ojciec pracował w kopalni, odchodzi na emeryturę, to syn ma pierwszeństwo, jakby takie niepisane prawo, żeby zostać przyjętym. Czy zagraniczny inwestor będzie to respektował? Niekoniecznie. Co zagranicznego inwestora będzie obchodził jakiś górnik Łęczna, prawda? Co będzie KMŻ obchodził? Chodzi o pieniądze, a nie o wspieranie kultury, sztuki. Tego się obawiamy. Tu z Łęcznej żyje kopalnia, Łęczna żyje z kopalni. 4000 ludzi tam pracuje. Połowa mojej rodziny pracuje na kopalni. O tym się w domach mówi od 48 godzin. O niczym innym również na kopalni górnicy tylko o tym mówią, co się będzie działo. I żądają, proszą o informację, o wyjaśnienie tej całej sytuacji.
Oczywiście nie jesteśmy przeciwni działaniu rynku. Zasady są proste, kto ma akcje, może te akcje sprzedawać i my sobie z tego zdajemy sprawę. Fizycznie nie możemy nic zrobić, ale będziemy apelować, będziemy prosić, będziemy namawiać akcjonariuszy i tych małych, czyli górników, i tych większych udziałowców, i tych największych, czyli OFE, do tego, aby zastanowiły się dwa razy nad sprzedażą akcji kopalni Bogdanka, gdyż sprzedaż tych akcji oznacza utratę niezależności przez zakład pracy.